Słuchajcie, z rana dopadł nas deszcz i trochę opóźniliśmy nasze wyjście. Obozowisko już zwinięte i my zbieramy się do trasy. Niestety będziemy maszerować w deszczu. Przed nami 17 km. Ja osobiście nie czuję się najlepiej. Trochę się nie wyspałem, ale też wydaje mi się, że wysokość robi swoje. Mam nadzieję, że znów się szybko przyzwyczaję. Także jak widzicie, nie tylko my tutaj trekujemy, ludzie śpią sobie na dziko zupełnie w namiotach i korzystają z uroków przyrody tutaj. Powiem wam, że no dzisiejszy trek jeszcze nie jest tak wymagający, ale wiem, że to dopiero przedsmak. Teraz po prostu sobie idziemy. Ale jak zacznie się wspinaczka, będzie grubo. Czuję się lepiej, a minęło niecałe 20 minut. Wydaje mi się, że zawsze po przebudzeniu organizm musi się trochę dostosować do tego, co się dzieje dookoła. Powiem wam, że no przygoda niesamowita, a to jeszcze nie jest ostatni dzień mój w górach. To też nie jest mój ostatni dzień na wyjeździe, bo zostało jeszcze chyba 4 dni. W sumie nawet nie wiem, nie liczę. Musimy przekroczyć tą rzekę przez wodę. Każdy musi ściągnąć buty i się przeprawiamy. Niestety nie ma żadnego mostu i przejście przez wodę to jedyna opcja. Wszystkim udało się bezpiecznie przejść. Jedyne straty to to, że skoro straciłem jednego klapka. Mówi się trudno. Bierzemy go ze sobą i ruszamy dalej. Tam jest nasza przełęcz, do której zmierzamy. Przyszły nas odwiedzić też krowy, ale nie mają nic ciekawego do powiedzenia.
Przed chwilą wchodziliśmy przez kolejną rzekę, tym razem nie na boso, tym razem po kamieniach. No i się wpieprzyłem obiema stopami. Moje buty są całe mokre. A to nawet nie połowa.
Ta i znowu.
Nie wierzcie w żadne słowo tego pana. <laughs> Jak to, Łukasz?
Wspaniale.
Jak ekipa?
Chcę już do
Zajebiście.
Zajebiście.
namiotu chcę. Nie myślałem, że będę marzył o mokrym namiocie.
No pokaż, gdzie jest ten namiot, pokaż, gdzie jest ten namiot.
No tak. <laughs> Jak widzicie tą górę, to musicie zobaczyć za nią. Jakbyście przyjechali z nami.
8 kilometrów.
Tego się nauczyliśmy.
Tego się nauczyliśmy.
Ale trzecie oko trzeba otworzyć.
Namioty jadą tą samą drogą, tak?
<laughs> Słuchajcie, jest grubo, ale...
No teoretycznie właśnie Georgii powinien nas teraz
O, nie wiem, co wam powiedzieć, nie wiem, co wam powiedzieć. Proszę, podziwiajcie widoki.
To pewnie Marysia.
Tam więcej osób jest, przynajmniej trzy.
Słuchajcie, powoli widać szczyt. Chodzi najgorsze 500 metrów. Oh my goodness. Wow.
O, prawa łydka, skurcz na maksa. O Przepraszam. To kanał z contentem family friendly również. Zobaczcie, kurwa. Glino, błoto, wie co. Z każdym krokiem się ślizgam dosłownie. Się wydaje krok do przodu i dwa w tył. Już 200 metrów jeszcze. Chowam kamerę. Nie mam siły jej trzymać. Nie będę się wracał. Zobaczcie. Jest szczyt. Jest szczyt. Jaką mamy wysokość?
3431 metrów nad poziomem morza i można ewentualnie sprawdzić, czy wasz przewodnik już tu był kiedyś.
Dzięki.
Był.
No był.
No był. Piąty kierunek, to właśnie on.
No i od teraz zaczynamy mu ufać. Ty, a może...
Gratulacje. Polskie krówki.
Dziękuję. O Boże.
Teraz będzie tylko gorzej.
Super.
My tak lubimy właśnie, jak jest tylko gorzej.
Dobrze już było.
Inny PTTK.
Piękna kraina, prawda?
Piękna kraina, piękna granica.
Dawno nic ładniejszego nie widziałem.
Jakieś słowa do...
Czekaj, bo tutaj widzę jakiś gościu pcha.
W tamtą stronę, jakbyśmy poszli jeszcze parę kilometrów, granica z Czeczenią, Tebulustma, fajnie, 4494 metry nad poziomem.
To następnym razem pójdziemy, nie?
Następnym razem może, dobra?
To herbatkę wypijemy i pójdziemy, nie?
Po lunchu pójdziemy.
A tak gdzie tam się ładuje?
Mały.
Mały.
Gratulacje! 3400 metrów! Krówka!
Zabieramy się za schodzenie. No i też jest hardcore. Tutaj już na pożyczonym kijku, bo inaczej nie da rady. Także pozdro Ania, wielkie dzięki. Zobaczcie, to zejście jest na maksa popieprzone. Cały czas taka glina i błoto. Dobrze, że mam ten kijek. Kurde, no nie widzę tutaj siebie. Masakra, masakra. Uff, jednak z oddechem lepiej, wiadomo, jak schodzisz w dół. Trzeba się skupić, ale oddycha się łatwiej. Chowam tę kamerę, chowam tę kamerę. Włączę się, jak mam trochę lepsze warunki. Jak możecie sobie wyobrazić, droga wygląda właśnie tak i prawdopodobnie tak będzie do końca. Droga bez zmian. Cały czas drepczemy w dół. Trzeba uważać właśnie w takich miejscach. Trzeba uważać, nie nagrywać właśnie, żeby się nie ześlizgnąć. Idę trochę w odstępie, żeby jak właśnie mi się niestety ześlizgnął, to żebym nie wpadł na nikogo. Część z naszej grupy jest jeszcze tam nieco wyżej, ale wszyscy dają radę, jak jeden mąż. Zobaczcie, tutaj sobie już schodzimy, no i takie widoki nas witają. Jesteśmy nieco poniżej chmur, no i jest przepięknie. Zobaczcie, zeszliśmy stamtąd, tam w dół, w dół, w dół. No i teraz śmigamy o przed siebie tutaj, wzdłuż tej góry będziemy sobie trekować. Nad nami jest czterotysięcznik, niestety nie widać go, no bo są chmury zwyczajnie. Właśnie stamtąd przyszliśmy, jednak natura rekompensuje nam brak widoku czterotysięcznika oto takim krajobrazem, przyznajcie, jest naprawdę ładnie. Słuchajcie, udało nam się bezpiecznie zejść na dół. Dzisiaj zdobyliśmy przełęcz Atsunta, która ma 3510 metrów nad poziomem morza, czyli jest naprawdę wysoko. Jestem totalnie zmęczony, ale zadowolony, że udało mi się to zrobić. Bardzo bolą mnie nogi, na pewno mam odciski. Zobaczcie, tutaj zostajemy dzisiaj na noc w namiotach. Jest to ostatnia noc w namiotach i potem wracamy do cywilizacji. Teraz siedzimy sobie, chillujemy, zaraz coś zjemy i będziemy rozkładać namioty. Właśnie widzę, że nadjeżdżają.
To jest kurwa grane. W Czeczenii jesteśmy. Nie no, beka w chuj. Nie mam siły. Już się kurwa nic nie chce. To jest taka relacja od braci dla braci, nie? No, to se Dawid dotniesz. No a teraz słuchajcie kochani, jak widzicie w tle obóz rozbity. Siedzimy sobie, spijamy herbatki, kawki. Jest całkiem fajnie. Ja już nie będę przedłużał. Cieszę się, że ze mną byliście na tej hardkorowej trasie. Przepraszam za moje sapanie, ale mam nadzieję, że to chociaż oddaje troszkę, jak bardzo męczyłem się podchodząc pod tę górę. Naprawdę były to szalone 2 dni, no i nie zapomnę ich nigdy. Także jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie. Jeżeli się podobało, pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę i suba. Pomaga mi to w rozwoju kanału. Trzymajcie się, cześć.